Siemanko, siemanko, wczoraj E A wypuściło nową ewolucję przeznaczoną tylko i wyłącznie dla ikon podstawowych, ale żeby tą ewolucję odblokować, musimy ją najpierw zrobić w S B C, czyli wchodzimy w zakładkę rozwój i tutaj znajdziemy ulepszenie ewolucji e, ikon. E, całe S B C kosztuje jednego informa i skład o ocenie osiemdziesiąt pięć, czyli mniej więcej około czterdziestu tysięcy monet, biorąc pod uwagę obecne ceny na rynku, ale jeżeli macie foderek w klubie, to oczywiście możecie to zrobić całkowicie za darmo. Jeżeli chodzi o wymagania, jakie karty możemy tutaj przeznaczyć, to maksymalny overall to osiemdziesiąt osiem i musi być to ikona podstawowa, a nie żadnych innych promocji. I w tej ewolucji dostajemy takie upgrade'y jak plus jeden do słabszej nogi, plus jeden do gwiazdek sztuczek, defensywa plus dwa, ale maksymalnie osiemdziesiąt dziewięć, dribbling plus pięć, ale maksymalnie osiemdziesiąt dziewięć, podania plus osiem, ale maksymalnie osiemdziesiąt sześć, fizyczność plus dwa, ale maksymalnie osiemdziesiąt pięć, strzelanie plus sześć, ale maksymalnie dziewięćdziesiąt i tempo plus dziesięć, ale maksymalnie do osiemdziesięciu sześciu tempa. I do tej ewolucji pasuje czterdzieści siedem ikon, ale ja jak zwykle wybrałem te najlepsze, tak żebyście mogli wybrać coś dla siebie. Najlepiej oczywiście, jeżeli macie daną ikonę już w klubie, ponieważ te najlepsze oczywiście podrożały już na rynku, a niektóre nawet z niego zniknęły. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do F C dwadzieścia pięć w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe osiem procent zniżki. Link w opisie. A więc naszą listę musimy zacząć od najlepszej karty, najlepszego wyboru do tej ewolucji, czyli od Patryka Vieiry, który zobaczy, jak, jaki boost dostał. Praktycznie wszystkie statystyki poza defensywą i fizycznością dostały naprawdę solidny upgrade. W dodatku sztuczki i gwiazdki słabszej nogi również zostały podniesione do cztery na cztery. Tak więc jeśli macie jego podstawową wersję w klubie, to nie ma co się po prostu zastanawiać. Dla porównania wrzucę wam zdjęcie jego ikony Thunderstruck, która kosztuje na rynku około półtora miliona monet, a tutaj praktycznie za free możemy jego podstawową wersję ulepszyć praktycznie do tej samej karty, ale zdecydowanie taniej. Także Patrick Vieira numer jeden na liście. Rio Ferdinand również bardzo dobrze się prezentuje właśnie po tym upgrade'zie. Co prawda tak samo jak w przypadku Vieiry, tutaj defensywa i fizyczność zostaje praktycznie ta sama, ale wszystkie inne statystyki rosną, zwłaszcza tempo osiemdziesiąt sześć, co na tą chwilę naprawdę się przydaje, zwłaszcza że napastnicy dostali mocnego boosta w ostatniej aktualizacji. Ma świetny playstyle z plusem, w dodatku też gwiazdki rosną na cztery na cztery. Naprawdę świetny obrońca. Nemanja Vidic również bardzo dobrze skorzysta właśnie z takiej e, ewolucji. Z gwiazdki dwa na trzy zmieniają się na trzy na cztery. W dodatku z siedemdziesiąt osiem tempa rośnie mu na osiemdziesiąt sześć. Reszta statystyk jak dla obrońców są całkiem e, w porządku. Może ten playstyle z plusem nie jest najlepszy, ale Vidic ma świetną sylwetkę w grze. Jego karta naprawdę świetnie się spisuje w każdej edycji gry. Także tutaj również będzie świetny wybór, jeżeli macie go w klubie. Lilian Thuram również świetnie pasuje do tej ewolucji. Co prawda tutaj defensywa i fizyczność też zostają po staremu, ale gwiazdki rosną, wszystkie inne statystyki poza tempem również, które było już osiemdziesiąt osiem, czyli maksymalne, tutaj się nie podniesie, ale dribbling dla obrońców jest naprawdę bardzo istotny, zwłaszcza jeżeli gracie nim na boku obrony, a na środku obrony również to mu się przyda. W dodatku jest Francuzem, także bardzo fajnie może wam zlinkować innych Francuzów w klubie. Laurent Blanc, również warto się zastanowić nad ewolucją dla niego, ponieważ tutaj skorzysta naprawdę z dużego boostu do tempa, osiemdziesiąt sześć tempa zamiast siedemdziesięciu ośmiu, który ma na podstawce, plus lepszy dribbling, plus lepsze podania i oczywiście gwiazdki trzy na cztery i świetny playstyle z plusem. Także tutaj rośnie nam naprawdę solidny obrońca, w dodatku również Francuz, także też przyda się do zgrania. Kolejny Francuz na liście, czyli Franck Ribéry, również bardzo dobrze skorzysta z tej ewolucji, zwłaszcza pod kątem strzelania, które rośnie mu z osiemdziesięciu pięciu na dziewięćdziesiąt, także wszystkie statystyki potrzebne praktycznie do ataku są bardzo wyrównane, blisko dziewięćdziesięciu. Może to tempo jeszcze przydałoby się mu podnieść, ale myślę, że z Hunterem spokojnie będzie sobie radził. W dodatku ma gwiazdki pięć na pięć, jest to naprawdę wyjątkowa ikona pod tym względem, naprawdę dobry wybór, jeżeli macie go w klubie. David Beckham, jego podstawowa wersja osiemdziesiąt osiem, również bardzo fajnie wygląda po tej ewolucji. Zobaczcie, jak mu rosną statystyki z tempo z osiemdziesiąt na osiemdziesiąt sześć, strzelanie z osiemdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt, dribbling na osiemdziesiąt dziewięć, również z osiemdziesięciu pięciu. W dodatku delikatnie obrona i fizyczność też rośnie, gwiazdki z trzech na trzy robią się na cztery na cztery. Tak więc Beckham dostaje praktycznie drugie życie właśnie dzięki tej ewolucji. Równie dobrze wygląda Bastian Schweinsteiger, jego wersja osiemdziesiąt osiem. Zobaczcie, praktycznie wszystkie statystyki rosną do poziomu, gdzie najniższa statystyka ma osiemdziesiąt pięć, czyli defensywa i fizyczność, gwiazdki również z trzy na trzy rosną na cztery na cztery. Naprawdę wygląda na kompletnego pomocnika. Emmanuel Petit również bardzo fajnie wygląda po tej ewolucji. Tutaj tempo rośnie mu z siedemdziesiąt siedem na osiemdziesiąt sześć, jak również rest, reszta statystyk wszystkie ma powyżej osiemdziesięciu. Najniżej jest oceniony dribbling na osiemdziesiąt dwa i gwiazdki również z trzy na trzy rosną na cztery na cztery. Naprawdę świetny, defensywny pomocnik. Jego podstawowa wersja na początku gry była bardzo, bardzo dobra, także tutaj po tym ulepszeniu będzie mógł wrócić do łask wielu graczy. Fernando Torres również dobrze wygląda po tej ewolucji. Tutaj rośnie mu i strzelanie, i podania, i dribbling, i troszeczkę fizyczność. Ma świetny playstyle z plusem dla napastnika, także tutaj nie trzeba żadnych poprawek i dzięki tej ewolucji myślę, że wróci do wielu składów na pozycji napastnika. Frank Rijkaard również bardzo dobrze wygląda po tej ewolucji. Tutaj tempo rośnie mu z siedemdziesiąt siedem na osiemdziesiąt sześć. Reszta statystyk również jest dosyć mocno podniesiona. O tyle dobrze, że można Rijkaardem grać i na środku obrony, i na S P D, i również w środku pomocy, także kilka opcji do wyboru. Również gwiazdki cztery na cztery ma na koniec. Tak więc jest to bardzo uniwersalny zawodnik, dzięki czemu odnajdzie się w kilku taktykach, jeżeli często je zmieniacie. S C N to kolejna karta, która również bardzo fajnie wygląda po ewolucji. osiemdziesiąt sześć tempa, siedemdziesiąt dziewięć strzelania i reszta statystyk ponad osiemdziesiąt trzy. Gwiazdki również cztery na cztery. Naprawdę świetny pomocnik defensywny, bo moim zdaniem tam jest jego optymalne miejsce. Jeżeli chodzi o odbiory piłki, będzie sobie świetnie radził. Jedyny minus, jaki widzę w tej karcie, to jego narodowość, która no za bardzo nie pomoże, jeśli chodzi o zgranie.
właśnie pod kątem narodowości, ale poza tym naprawdę solidna karta. I ostatnia karta na liście to Fernando Hierro, czyli obrońca hiszpański. Tutaj najlepiej skorzysta właśnie na tempie, ponieważ ma siedemdziesiąt cztery tempa na swojej bazowej karcie, a po upgrade'zie ma już osiemdziesiąt cztery i staje się naprawdę całkiem grywalny. Dobry playstyle z plusem dla obrońcy, również bardzo wysoko oceniona defensywa i gwiazdki trzy na cztery. Także naprawdę wygląda po tym odświeżeniu jak solidny obrońca, który nie potrzebuje już trzech cieni, żeby być w miarę grywalnym. Tak więc tak wygląda lista ikon, które ja preferowałbym właśnie do tego ulepszenia. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć!